Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, Lady Gaga nadal w sklepie, Ice Spice to samo, skiny Eminema nadal w sklepie, Snoop Dogg to samo, powrócił pakiet podwójny agent i zestaw kilofów mroku, coffin za pięćset, zestaw bardzo misiasto za tysiąc czterysta, jeśli mamy malowanie, syd za tysiąc dwieście, obciążone rękawice kastetowe za osiemset, fala gorących serduszek za trzysta, zestaw Złoty Król nadal w sklepie, mach za dwa tysiące, Rufus za tysiąc dwieście, śmietnikowy smagacz za osiemset, sekret za tysiąc dwieście, te skiny to samo, klasyki Fortnite nadal w sklepie, reaktywacja oddziały to samo, odpalaj silniki nadal w sklepie i mamy nową emotkę, czyli wielki przekręt za dwieście. Tak się tutaj prezentuje. Powróciła bębniszka i antyk. Ścieżki amowe to samo. Nie ma już dzisiaj ikonowych emotek, wojowniczych żółwi ninja, kejtańca, robaczej symfonii, głębokiego grzmienia i rurofonu. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.